Dzisiaj zakrólują ryby w postaci pulpetów rybnych. No cóż, ciągnie człowieka do morza. Michał Bałazy, witajcie na Szlaku Smaku. Do przygotowania tego dania potrzebujesz 500 gramów dowolnych filetów rybnych, 2 jajka, bułkę kajzerkę, nieco warzyw, odrobinę miodu i szczyptę przypraw. Zaczynam od rzeczonej ryby. Filety mielę. Tak jak wspominałem, do tego dania możecie użyć absolutnie każdego rodzaju ryby. Ja wybrałem karpia i sandacza, bo akurat taką miałem. Co dalej? Bułeczka. Jedna, a myślę, że dwie będą idealne. Dzielę na mniejsze części. Po co bułeczka? Żeby spulchnić pulpety. Zalewam gorącą wodą. Zwróćcie uwagę, by woda dotarła do każdego elementu bułki. Do mięsa ryby dodaję zioła, pietruszkę i koperek, tradycyjnie po polsku. Nieco przypraw. Pieprz, sól i przyprawa do ryb. Około 1,5 do 2 łyżeczek. Do tak przygotowanego mięsa dodaję 2 jajka. 2-3 łyżki bułki tartej. Po co bułka i bułka? Ta spulchnia, a ta tworzy piękną konsystencję. Jedna bułka, to dodajmy i drugą. Najtrudniejszy moment. Wyrabianie ciasta. Gdyby okazało się, że mięso nie jest zbyt zwarte, wtedy można dodać jeszcze odrobinę bułki tartej. No, moja konsystencja jest idealna, zatem taką zostawię. Robot nie będzie mi już potrzebny. Pulpety podam z ryżem. Będę potrzebował około 10-12 minut na przygotowanie pulpetów. W tym czasie zagotuje się ryż. Skrobia ziemniaczana. Będzie przydatna. I gotowe.
Nie przejmujcie się tym, czy są równe, czy nierówne. Ja też mam jedne większe, drugie mniejsze. Ważne, że domowe. Pulpety trafiają do bulionu. Jaki bulion? No ja przygotowałem warzywny, bo taki będzie najbardziej odpowiedni do ryby. Gotuję je około 5-6 minut. W międzyczasie przygotuję sos do ryby. Papryka. Kroję ją w cienkie paski. Na patelni rozgrzewam odrobinę oleju. Warzywa wędrują na patelnię. Do podsmażonych warzyw dodaję pomidory w puszce. Całość doprawiam pieprzem i solą. Ponieważ chcę stworzyć sos słodko-kwaśny, dodam też miód i cytrynę. Sos słodko-kwaśny gotowy, pulpety również, a ryż czeka od jakichś 2 minut, zatem czas na serwis. Czegoś brakuje, brakuje surówki. Ja wybrałem koperkową. Gotowa, raz, dwa i na stole. I tak wygląda finalne danie. Pulpety w sosie słodko-kwaśnym na ryżu z suróweczką. Świetna propozycja zarówno na obiad, jak i na kolację. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie, łapka w górę. Subskrypcja kanału zapewni Wam dopływ świeżych informacji o tym, co na szlaku smaku i co u mnie. Zapraszam na kolejne spotkania. Cześć, wszystkiego dobrego!